Hej, hej, witajcie najserdeczniej. My tu już od jakiegoś czasu na Emporio Life zajmujemy się konkretnym obszarem naszego życia. Przyglądamy mu się dość dokładnie i wnikliwie. Jest on powiązany z ogromnymi emocjami. A my te emocje chcemy uwolnić. Jaki to obszar życia? To szeroko pojęta obfitość, bogactwo to nasze finanse. Ja pragnę wam te emocje wszystkie uzmysłowić po to, byśmy je mogli uwolnić. Bo bez tego uwolnienia nic nie pójdzie do przodu. Możemy sobie zamiatać pod dywan ile chcemy, a to i tak kiedyś się o to potkniemy. I z tego też powodu dzisiaj kolejna pogaducha, bo były już pogaduchy na ten temat, była też medytacja na ten temat. Dzisiaj kolejna pogaducha przed kolejną medytacją uwalniającą. Niby o tym samym, co poprzednio, ale jednak pod trochę innym kątem. I ja myślę, że to takie przyjrzenie się troszeczkę z innej strony temu samemu pozwoli nam zrozumieć. Ja tu nie chcę cię nie doceniać, bo być może, że macie te tematy opanowane, ale nie wszyscy. Dlatego, że zadajecie pytania, które troszeczkę mnie martwią, bo nie zostałam we wszystkim zrozumiana tak, jakbym chciała i te tematy właśnie omówię ponownie. I ja myślę, że po dzisiejszej pogadusze wiele już będzie jasne i jeżeli będą konkretne pytania, to będzie następna pogaducha na ten temat, bo chciałabym, żebyśmy tak raz do końca się z tym tematem rozprawili, żeby nie trzeba było już potem wracać do tego ponownie. Zrobimy taki cykl i przerobimy w nim wszystko. Mam nadzieję, bo i tacy byli krytycy, którzy pytali mnie na przykład, a pokaż, jaki masz majątek, że masz prawo o tym mówić. Otóż żyję dostatnio i jestem z życia zadowolona. To do tych krytyków. A co daje mi jakąś legitymację do tego, żeby mówić o uczuciach, o emocjach związanych z finansami? No, życie większości z nas, a szczególnie osoby 72-letniej, takiej jak ja, która robiła różne rzeczy w życiu, to taki rollercoaster. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. I dlatego i z własnego doświadczenia, i ucząc się od wielu mądrych ludzi, dowiedziałam się, jak panować nad emocjami i to pomogło mi w życiu i mam nadzieję, że również pomoże wam.
I ja nie boję się krytyki, piszcie spokojnie, ja nigdy nic nie kasuję, ja tylko odpowiadam na waszą krytykę, dlatego że od tych, co nas nie chwalą, uczymy się najwięcej. Chociaż każdy z nas lubi też być chwalony i cieszy się słowami wdzięczności, a tych z waszej strony jest bardzo dużo. Więc kochani, kto chce, skorzysta. Wybór jak zawsze zależy od was. Ja zapraszam na kolejną pogaduchę o naszych finansach. I niech nam się darzy. Dzisiejsza pogaducha jest przygotowaniem do kolejnej medytacji, która ma nam ułatwić osiągnięcie tego przez wielu upragnionego celu, jakim jest życie w pełnej swobodzie finansowej. Nim zaproponuję tę kolejną medytację wizualizacjami, które zawsze są terapeutyczne, na drodze do zrozumienia, jak to będzie działać, kilka wskazówek i wyjaśnień. Mamy w sobie dużo mocy. Mamy tę moc sprawczą. I to my, jeżeli staniemy w prawdzie, nie uciekając od problemu, możemy odmienić nasz los na pożądany. Te nasze medytacje i wizualizacje, jeżeli skupimy się nad nimi, odmienią nasze życie diametralnie. Mają one też wpływ na poczucie własnej wartości, na samoocenę. Powodują, że wytracamy tę dotychczasową bezsilność, wytrącamy lęk, czyli automatycznie słuchając i stosując się do wskazówek w medytacjach, za każdym razem robimy krok lub wręcz ogromny sus do przodu. Korzystanie z wizualizacji jest bardzo przyjemne. I to jest bardzo dużym przyspieszeniem w jakimkolwiek, czego by on nie dotyczył, procesie terapeutycznym. Tłumaczyłam to już wielokrotnie i czasami mam wrażenie, że jedni oceniają to na zbyt prostą metodę, by działała, a inni zamiast medytować z jednym tematem przez powiedzmy te 3 tygodnie, woleliby połknąć tabletkę, bo szkoda im czasu. Szkoda im czasu dla samego siebie.
Co te medytacje tak naprawdę robią? Otóż programują one nasze mózgi i pobudzają w nas motywację. Nasz organizm, nasze ciało i mózg nie rozróżniają, czy to jest wyobraźnia, czy coś dzieje się naprawdę. Dlatego też tak groźnym jest oglądanie filmów z nie takimi akcjami, jak powinny być, nie takimi obrazami, bądź tych takich, jak ja to nazywam, brudnych, ciemnych filmów. Bo to wszystko przyjmuje twój mózg i on nie rozróżnia, czy to jest rzeczywistość, czy to jest tylko film, czy to twoja wyobraźnia. Medytacja z wizualizacją jest więc takim dogadywaniem się ze swoim umysłem, bardzo często z tym niesfornym umysłem. W skrócie ten proces przebiega tak, że ty dajesz jakby polecenie do swojego umysłu, by szukał rozwiązań na to, co tam jest w tej wizualizacji, którą ja podpowiadam, żeby koncentrował się na tym, co jest dla ciebie ważne i dobre. Można więc medytować z wizualizacjami na każdy temat i na każdej płaszczyźnie osiągać satysfakcjonujące lub czasami wręcz zachwycające efekty. Bez względu na sytuację, w jakiej się znajdujemy i wieku, jaki posiadamy, chodzi tu o to, żeby zapanować nad swoim umysłem. Bo wiesz, że ty to więcej niż umysł, prawda? Wiesz, że jesteś świadomością, a umysł i ciało to twoje narzędzia. Chodzi zatem o to, by mieć wpływ na swój umysł, bo jesteśmy więksi niż nasze umysły. Podczas gdy nasz umysł tylko chce przetrwać i dlatego wierzy w te wszystkie ograniczające przekonania, naszym zadaniem jest nad nim zapanować. I do tego najlepiej z wszystkich metod pracy nadają się medytacje z wizualizacją. Bez medytacji, tak na co dzień, co widzimy w świecie zewnętrznym? Wszystko, co w nim widzimy, to jest wydruk naszego umysłu. Tak, te wszystkie efekty i pieniądze, które mamy lub ich brak, które teraz widzimy w świecie zewnętrznym, to jest zaprogramowany świat przez nasz umysł ego. Ten program to setki lat ewolucji.
W świecie zewnętrznym widzimy to, co mamy zakodowane w umyśle. Zakodował nam się brak, to widzimy braki i wręcz je utrwalamy. Ten kod trzeba i można zmienić, medytując. To w nas to jest. To w nas, w naszym wnętrzu. To w nas są te wszystkie ograniczające emocje, które możemy zmienić medytując i wpływając na nasz umysł. A my tymczasem co robimy? Wściekamy się na pieniądze, że jest ich za mało, że niewystarczająco, bądź przechodzą w sposób dla nas zbyt niekomfortowy. To jest wydruk naszego umysłu. A my często trzymamy się tego wbrew sobie i logice, wierząc, że tak jest. A to jest poziom fałszu. Stąd już tylko krok do tego, że uznajemy, iż to świat zewnętrzny jest za wszystko odpowiedzialny i zaczyna się ta dobrze nam znana jazda z tym, że to przez nich ja tak się czuję, że to oni, że to ich wina i tak dalej. No i w ten sposób wpadamy w rolę ofiary. Czujemy się ofiarami tego świata zewnętrznego. Jak już zapewne z moich pogaduch wiecie, ale nigdy dosyć powtarzania tego, jest dokładnie odwrotnie. Twój umysł jednak przyjmuje wpajany od lat pogląd, że to świat zewnętrzny wpływa na ciebie. No i wtedy mamy jakby moc nie w nas, no, ale tak naprawdę to mamy moc, żeby to zmienić. Ten świat zewnętrzny, ten świat naszych pretensji, to naprawdę jest poziom fałszu. No więc mamy ten umysł ego, który jest zaprojektowany. I to, co widzimy, to jest po prostu to wszystko, co jest w nas. To, co jest w nas, to widzimy na zewnątrz. No i skoro pieniędzy mamy za mało, to znaczy, że tak jakby i nas jest za mało, nas jest niewystarczająco. I to o to tu głównie chodzi. Dlaczego nas jest za mało? Otóż dlatego, że my czujemy się za mali i niewystarczający tacy, jacy jesteśmy. Wartość pieniądza jest niesłychanie mocno połączona z tym, co myślimy na swój temat. Powodzenie finansowe zależy od poczucia własnej wartości, od tego, czy szanujemy siebie i swój czas, czy akceptujemy siebie takimi, jakimi jesteśmy.
Dlatego korzystajmy ze swoich mocnych stron. Akceptujmy te strony słabsze, bądźmy dla siebie dobrzy, w szerokim pojęciu tego słowa. My natomiast cały czas ze sobą walczymy, negujemy siebie i jak widać, ma to niesamowicie duże przełożenie na nasze finanse. No niestety, to tak właśnie jest. W tym momencie mam obowiązek powiedzieć, mimo sprzeciwu tych, co na początku drogi, że każdy z nas może zarabiać tyle, ile chce. Pewnie wzbudziłam tym stwierdzeniem sporo emocji, no bo jak to? Przecież to niemożliwe. Przecież zarobki mamy, jakie mamy. A ty, słuchając tego, zapewne właśnie wytworzyłeś tę zbędną energię złości na to, co usłyszałeś, i bezsilności, a czasami może wstydu, która powoduje twoje ograniczenia. Ogranicza ona twoją zdolność zarabiania. Właśnie ta złość. Bo zarabianie pieniędzy zależy od tego, co my myślimy na swój temat. Od tego, jak postrzegamy siebie. Oczywiście to może być podświadome. To właśnie są te kody. I mimo, że je mamy i recytujemy mimo tych kodów, ja akceptuję siebie, ja kocham siebie, a świat zewnętrzny również akceptuje, to ten świat i inni ludzie nadal pokazują nam zupełnie coś innego, łącznie z brakiem szacunku i czujemy się wykorzystywani zamiast bogaci. Ale to tak się dzieje dlatego, że na zewnątrz jest wszystko to, co masz wewnątrz i co myślisz o sobie. Tak, to jest twoje. To wszystko jest twoje. I gdy ty nie szanujesz siebie, swojego życia, to świat postrzega to i odpowiada na to. Zdolność zarabiania pieniędzy to jest 99% tego, co ty postrzegasz w sobie. Bywa więc, że wśród ludzi są magnesy na zarabianie i tacy, co po prostu pieniądze odpychają. Te magnesy, ci ludzie magnesy mają zdrowe, wysokie mniemanie o sobie, czyli poczucie własnej wartości. Uznają siebie, swój czas Swobodnie dają i przyjmują. Słuchają swojego serca i żyją w równowadze między wdzięcznością i ambicją, co tworzy wszelką obfitość. Krótko mówiąc, obfitość to stan świadomości, postawa, z którą można stawić czoła każdej sytuacji, jaką spotkamy w życiu. Często oceniamy naszą obfitość na podstawie ilości posiadanych pieniędzy, metrów kwadratowych naszego domu lub liczby przyjaciół, albo też romantycznych związków, które mamy lub mieliśmy w życiu. Obfitość w rzeczywistości polega na doświadczeniu głębokiego przekonania, że nigdy niczego nam nie zabraknie i że życie na wiele sposobów oferuje nam wszystkie swoje zalety. To nie jest łatwe. Zrozumienie tego obejmuje uznanie, że jako część całości mamy zdolność dawania, otrzymywania i bycia kolejnym elementem tej hojnej maszynerii natury. Może pomocnym będzie wyobrażanie sobie, że nasze umysły to takie projektory, które wyświetlają na ścianę na przykład naprzeciwko ciebie różne rzeczy. To, co wy teraz widzicie na tej ścianie, no widzicie tam to, co aktualnie tworzycie. Wasz projektor to wyświetla to, co macie we wnętrzu, patrzycie na to i co? No nawet jeżeli ci się nie podoba, to czy bicie się ze ścianą coś zmieni? Widzisz tam właśnie złe osoby, które uważasz, że coś ci zabierają. Widzisz takie, którym zazdrościsz i co? Będziesz się bić z nimi na tej ścianie, z tą ścianą? No niestety, to byłaby walka gorsza niż z wiatrakami, która donikąd nie prowadzi, naprawdę donikąd. Być może do tej pory korzystaliście właśnie z takich metod siłowych i próby zmiany ściany. No i co się dzieje? Brak efektów, prawda? Oczywiście możemy siebie oszukiwać, nie ma problemu. Każdy to kiedyś robił. I jest to naprawdę powszechne. A jako powszechne na ogół uznawane za dość normalne. Możesz jednak również, stosując medytację z wizualizacją, w pewnym sensie oszukiwać swój umysł, że kocham siebie i wszystko jest w porządku. No co jest lepsze? Co da lepsze efekty?
Twierdzenie, że otaczają nas tylko ci źli ludzie i cały czas coś zabierają i przeszkadzają i są toksyczni i w ogóle bez nich to bylibyśmy już zupełnie gdzie indziej. Czy też może lepiej w medytacjach sugerować sobie wspierającymi wizualizacjami szczęśliwe rozwiązania? Można się oczywiście tak oszukiwać jak dotychczas, tylko że niestety robiąc to latami, brak ci teraz pozytywnych efektów, więc chyba i w przyszłości też tak będzie. Zastanówcie się, jakie macie efekty w świecie zewnętrznym. Jak ty czujesz się na co dzień? Jakie masz relacje z innymi ludźmi? Ile zarabiasz? Jaki masz komfort życia? Jaką masz jakość życia? Bo to tak naprawdę jest wyznacznik naszego rozwoju. Trzeba również popracować z naszymi przekonaniami zakodowanymi w naszych umysłach typu: nie zasługuję na nic dobrego, nie należy mi się, jestem nieudacznikiem, w niczym nie jestem dobry, wszystko, czego się dotknę, zaraz psuję. Oni po prostu mnie nie cenią, jestem niewidzialny, nigdy odpowiednio mi nie płacą za to, co robię. Muszę być idealny, by mnie akceptowano. Muszę mieć rację. Nigdy nie mam wystarczająco dużo. Potrzeby innych są ważniejsze niż moje. No a to wszystko łączy się właśnie z tematem pieniędzmi. Że trzeba ciężko pracować na pieniądze, trzeba walczyć o nie, że pieniędzy zawsze jest za mało, że pieniądze to dobro, którego nie ma pod dostatkiem, lub że pieniądze to źródło wszelkiego zła. To wszystko są przekonania ograniczające. I jeśli twój umysł ego jest tym zaprogramowany, no to sorry, ale tak właśnie wygląda twoja rzeczywistość. Tak wygląda, bo to są programy i kody. I nawet jeżeli myślisz i zaczynasz wierzyć, że jest inaczej, to te kody i programy trzeba usunąć. One są najczęściej oczywiście po rodzicach. I to nie o to chodzi, żeby znowu coś zwalać na rodziców. Ale najczęściej są po rodzicach. Bo teraz przypomnij sobie, jak było w twoim domu rodzinnym. Jak to wyglądało? Rodzice martwili się o pieniądze, czy mieli ich pod dostatkiem.
Korzystali z nich, czy właśnie jak tylko mieli, to oszczędzali na czarną godzinę, bo zaraz coś się może wydarzyć. Czy naprawdę było ciężko? Nic nie oceniaj, to nie o to tu chodzi. Nie oceniamy. Przyjrzyj się tylko, jakie emocje wzbudzały pieniądze w twoim domu. Czy były kłótnie o nie? Czy były jakieś trudne sytuacje? Wszystkim tym niestety zaprogramowany jest twój umysł. A nam teraz oczywiście nie chodzi o to obwinianie, tylko chodzi o przyjrzenie się temu, że okej, my to przyjmujemy, uznajemy, ale jesteśmy już osobą dorosłą, nie jesteśmy dziećmi. I wiedząc, jak programuje się umysł, możemy to przerwać. Pamiętajmy jednak proszę o tym, że my tu możemy, praktykując wdzięczność i uwalnianie, wszystko zmienić. Ale na litość boską nie zawalajmy naszych umysłów na bieżąco nowym chłamem, bo to tylko utrudnia. Są bowiem osoby wśród nas, które nadal to negatywne programowanie umysłu karmią treściami typu, że idą ciężkie czasy, że trzeba się ograniczać, bać. Przede wszystkim bać i wystrzegać, że kataklizm, że wypadek. I takie tam różne rzeczy. I teraz moment. Pytam, czy to dodaje ci energii? Czy wiara w to, co mówią te wietrzące zło osoby, dodaje ci energii? Czy w tym są rozwiązania? No nie. Najczęściej to jest tak, że 80% ludzi na świecie wierzy w brak, wierzy w fałsz, wierzy w to, że zabraknie. Trudno więc żyć i wierzyć w dobro i dostatek. Dlatego też wielu z nas, mimo iż weszło na ścieżkę rozwoju duchowego, często staje w rozkroku między fałszem i prawdziwym rozwojem. Często niewiele trzeba, by zachwiać wiarę w cud, w moc medytacji i szlachetny rozwój, bo poczucie strachu generujące przede wszystkim braki zwycięża. Często też na naszej drodze rozwoju wydaje nam się, że jeśli się rozwijamy, to jesteśmy lepsi od innych. A przecież rozwój to bycie jednością z innymi.
My wszyscy mamy mniej lub też bardziej zaprogramowane umysły przeróżnymi kodami. Często z niewinności, z prawdziwej niewinności i niewiedzy. Robimy różne rzeczy, bo mamy wrażenie, że dzięki temu przetrwamy, że dzięki temu będzie lepiej. Tak dyktuje nam nasz zakodowany umysł, który tylko chce przetrwać. Nasze zadanie to odnaleźć się w tym, co jest, a nie wchodzić nie wiadomo w co i bujać w obłokach, bo to nie o to chodzi w tych wizualizacjach i w tych medytacjach. Przyjrzyjmy się więc naszym programom. Zobaczmy, po kim lub po czym je mamy i będziemy to mogli w naszej medytacji wizualizacyjnej uwolnić. Chodzi mi tu ponownie o to, żeby uznać, a nie negować, bo to właśnie brak akceptacji i działanie na siłę inaczej niż robili to nasi poprzednicy, po prostu inaczej, nieważne dobrze, źle, ale skoro oni zrobili tak, to ja się teraz wysilę i zrobię inaczej. I to właśnie powoduje, że my odtwarzamy bardzo podobne sytuacje, bo brak tej akceptacji jest tylko negacja, a uwolnienie musi poprzedzić akceptację. Im bardziej zaprzeczysz kodom z przeszłości, tym mocniej objawią się w naszym życiu. Fałsz i ubóstwo to ten sam wzorzec, więc my raczej szukajmy komfortu w innej, lepszej, sensowniejszej drodze. Dusza nasza szuka rozwoju cały czas, a my możemy ją wspierać na wiele sposobów. Ja tu proponuję wsparcie medytacjami z wizualizacją, w których malujemy lepszy świat, a one, powtarzane wielokrotnie, tworzą nowe, korzystne dla nas kody i nowe neurologiczne połączenia. Proponuję też uznanie, że jesteśmy czymś więcej niż umysłem, czyli świadomością. A stąd już tylko krok do tego, by nasza świadomość korzystała prawidłowo ze swoich cudownych narzędzi, jakimi są umysł i ciało, by nauczyła się wydawać im polecenia ku naszemu dobru i szczęściu.
Jeśli chcesz, możesz teraz cofnąć się do poprzednich publikacji, do poprzednich pogaduch, wpisując tu na YouTubie Emporio Life hashtag 205, 207 lub 209, bo to wszystko są pogaduchy wyjaśniające ten temat, lub do uwalniających medytacji o hashtagach 206, 208 i 210. Zawsze najpierw Emporio Life, hashtag i numer. Pogaduchy 205, 207, 209. Uwalniające medytacje to hasztagi 206, 208 i 210 po wpisaniu Emporio Life. W nich wszystkich poruszam temat uwalniania zbędnych nam emocji. A za 3 dni będzie kolejna uwalniająca przepływ finansowy medytacja. Kochani, i niech nam się darzy.